Mieszkam we Włoszech od ponad 20 lat i spotkałam na mojej drodze naprawdę różnych ludzi. I tych życzliwych, pomocnych, ciepłych, ale i tych złośliwych. Takich, którzy tylko czekają, aż powinie ci się noga. Ostatnio poruszyłam na Instagramie temat Polaków za granicą i dostałam masę odpowiedzi. Tyle wiadomości, że nie zdążyłam jeszcze na nie wszystkie odpowiedzieć. I zaskoczyło mnie bardzo to, że większość z Was dała mi rację. Polak Polakowi za granicą nie pomoże. No chyba że jest biedny, poszkodowany. Wtedy jeszcze ci współczują i jakoś ci pomogą. Ale jak tylko zaczyna ci się powodzić, wszystko się zmienia. I wiecie co? Jest to bardzo przykre, bo patrząc na inne narodowości, to jak sobie pomagają, trzymają się razem, pomagają sobie wzajemnie, wspierają się wzajemnie, trzymają się po prostu razem, spotykają się na kawę, na kolację, na jakieś domowe imprezy. A my, zamiast podnieść się razem, wolimy ściągnąć kogoś w dół albo patrzeć, jak spada w dół. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Może dlatego, że mamy jakieś kompleksy albo przez lata musieliśmy walczyć o wszystko, niestety nawet kosztem innych. Może niektórych ludzi nikt nie nauczył tego, że czyjś sukces niczego nam nie odbiera. Oczywiście są wyjątki. Ja mam to szczęście, by mieć tutaj we Włoszech kilka prawdziwych, wspaniałych przyjaciółek Polek. Ale niestety większość, zamiast cię wspierać, krytykuje, ocenia. I jak tylko popełnisz błąd, są gotowi na to, żeby cię skrytykować i by ci wytknąć te błędy. A przecież my za granicą powinniśmy trzymać się wszyscy razem. Powinniśmy sobie pomagać. Albo jak już nie chcemy nikomu pomóc, to przynajmniej nie przeszkadzać. Jestem ciekawa, jak jest u Was. Może w jakiś sposób można to zmienić. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. Cześć Wam!